Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Xiaomi 12 Lite kontra realme 10. Jeżeli chodzi o realme i Xiaomi, ten sam procesor Helio G99 od MediaTeka. W obu mamy 8 GB pamięci RAM. No cóż, sprawdźmy, jak działają, który jest lepszy. Lepiej odpala aplikację, lepiej zostawia je w RAM-ie. To samo robimy w przypadku gier, więc standardowo jak to zwykle u mnie speed test, więc lecimy. Pierwsze co, Allegro. No chyba tutaj, bardziej w realme. Ceneo. Powiedziałbym, że tak samo. SR to był AliExpress, teraz jest Ceneo. Ceneo dla Xiaomi. Następnie mamy galerię. Chyba tu szybciej w realme. HBO Max dla Xiaomi. Polsat Box Go. Jak widać. Jak dojadę.pl. Realme. Mapy. Tutaj trochę szybciej wszystko. Player.pl. Xiaomi. OLX. Też Xiaomi. Pyszne.pl. Dla Xiaomi. Glovo. Dla Xiaomi. Sklepy Play. Też Xiaomi. Spotify. No raczej tutaj też Xiaomi. Nie tak, tylko tak. TapTalk. Chyba Oppo szybciej. Sorry. Realme. TripAdvisor. No coś zamarudził, no trudno. Twitter. Xiaomi. Uber. Też raczej Xiaomi. Wykop. Xiaomi. I mamy YouTube. Xiaomi. A sorry, ja w ogóle wam źle powiedziałem. W Xiaomi nie mamy Mediateka, tylko Snapdragona 778G i 6 GB RAMu. No. Bo coś mi się tu nie zgadzało. No. Myślałem o czym innym. No dobra, widzieliście, Xiaomi trochę lepiej. Teraz zobaczmy, co zostało w pamięci RAM. Tu jest dobrze, dobrze. No jak na razie ok. Idziemy dalej. HBO Max też ok. Spoko. No tutaj Realme nie ma, to też tylko w Xiaomi, a Xiaomi ma mniej RAMu o 2 GB, a patrzcie, że sobie lepiej radzi moim zdaniem na razie w tym temacie. No tu znowu widać, że tylko w Xiaomi w ramie, tutaj tak samo. Realme trochę gorzej. Obu w ramie, obu w ramie, obu w ramie. No i dobra, no to tutaj na razie Xiaomi lepsze. No to co? Sprawdźmy, czy będą w grach jakieś większe różnice. Lecimy. Asphalt 9. Xiaomi szybsze. Temple Run 2. No widać tu szybciej. White Drift. Xiaomi szybsze. Dead Trigger 2. No dla Xiaomi. Unkilled. Też Xiaomi. Call of Duty. Xiaomi. World of Tanks. No jak widać. Super Mario Run. Xiaomi. Angry Birds 2.
No też Xiaomi. Real Racing 3. Ale coś chyba nie zadziałało tak jak trzeba. Oppo, więc jeszcze raz. Real Racing 3. No, to chyba nawet szybciej troszeczkę Realme. I ostatnie PUBG Mobile. No jak widzieliście. Dobra, chyba Xiaomi też trochę szybciej jak widać. Jeszcze zobaczmy RAM. To tutaj nie ma w ramie. Następnie Temple Run 2. Też poza ramem w obu. Wild Rift. Restarty. Dead Trigger Xiaomi siedzi. Unkilled w obu poza ramem. Call of Duty tylko Xiaomi. Xiaomi ma 2 giga RAMu mniej. To samo tutaj. No, widać. Widać. Poza ramem w obu. I PUBG Mobile. Xiaomi. No to tutaj Xiaomi też mimo 6 giga RAMu daje radę. No cóż, ja bym wybrał Xiaomi z tych dwóch. Tyle. Odnośnie jednego i drugiego są playlisty porównania, dzwonek, subskrypcja, komentarz na dole. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek. Trzymajcie się ciepło. Hej.